W grupie D rozgrywek Decathlon Business Champions League zagrały zespoły Obi Czeladź, Obi Tychy, Prawnicy Wodzisław Śląski i Flagowa Kraina. To właśnie te dwie ostatnie ekipy jako pierwsze wyszły na boisko i w tym spotkaniu padła tylko jedna bramka. Trafienie na wagę trzech punktów dla prawników zdobył Winicjusz Wuwer. W drugim pojedynku mieliśmy derby, bo zagrały ze sobą Obi Tychy, a także Obi Czeladź. Pierwszą bramkę w tym meczu strzela Obi Tychy, a konkretnie Cyprian Frankowski. W drugiej połowie wynik spotkania na dwa do zera mocnym strzałem podwyższył Mateusz Lędzion. Ten sam zawodnik dwie minuty później strzelił także bramkę na trzy do zera dla Obi Tychy. Czwarte trafienie dla Tyszan zdobył Marcin Maguda przy małej pomocy zawodnika rywali. Wynik spotkania w samej końcówce ustalił Mateusz Lędzion, wykorzystując dobre dogranie Marcina Magudy. Pojedynek numer trzy, Obi Czeladź kontra Flagowa Kraina. Pierwsza bramka w tym meczu pada w drugiej minucie spotkania, a jej autorem Rafał Ciuberek z Flagowej Krainy. Na dwa do zera w drugiej połowie meczu podwyższył Tomasz Kiełkowski, który na raty pokonał bramkarza Obi. Trzecie trafienie dla Flagowej Krainy pada pięć minut później, a skutecznym strzałem popisał się ponownie Rafał Ciuberek.
W samej końcówce meczu Obi zalicza trafienie honorowe, a skutecznym strzałem z rzutu wolnego popisał się Jacek Szczęsny. Mecz numer cztery. Obi Tychy grają z prawnikami. Na prowadzenie w tym pojedynku dość szybko wychodzą prawnicy, a wynik meczu otworzył w drugiej minucie spotkania Marcin Kałat. Na dwa do zera podwyższył Michał Różycki, skutecznie wykańczając szybką kontrę prawników. Jeszcze przed przerwą kontaktową bramkę dla Obi Tychy zdobył Mateusz Lędzion. Ale ostatnie słowo i tak należało do prawników. W drugiej połowie do siatki ponownie trafił Michał Różycki, ustalając tym samym wynik meczu na trzy do jednego dla prawników. Obi Tychy kontra Flagowa Kraina, czyli przedostatnie spotkanie grupy D. Wynik spotkania w drugiej minucie otworzył niezawodny tego dnia Mateusz Lędzion i Obi prowadziło jeden do zera. Pół minuty później Mateusz Lędzion podwyższył wynik meczu i Obi prowadziło już dwa do zera. Jeszcze przed przerwą Flagowa Kraina strzela bramkę kontaktową. Do siatki trafił Jan Wuwer. Obi szybko jednak odpowiedziało, bo już trzydzieści sekund później znowu prowadziło dwoma bramkami. Do siatki trafił tym razem Grzegorz Niemczewski. W drugiej połowie Flagowa Kraina złapała jeszcze kontakt, bo do siatki trafił Rafał Ciuberek, ale więcej bramek w tym meczu nie było i to Obi ostatecznie wygrało trzy do dwóch. Ostatni pojedynek grupy D. Prawnicy grają z Obi Czeladź. Wynik spotkania w trzeciej minucie otworzył Michał Różycki i prawnicy prowadzili jeden do zera.
Ten sam zawodnik strzelił także bramkę na dwa do zera sto dwadzieścia sekund później. By po kolejnej minucie dorzucić także trzecią bramkę i skompletować tym samym hat-tricka. Na cztery do zera wynik spotkania spokojnym strzałem podwyższył Marcin Kałat. A chwilę później mieliśmy kolejną bramkę dla prawników. Na pięć do zera gola zdobył Przemysław Jarząbek. W drugiej połowie prawnicy kontynuowali dzieło zniszczenia i szóstą bramkę dołożył Michał Różycki. Trafienie numer siedem to gol, którego autorem był Winicjusz Wuwer. Podobnie zresztą jak przy ósmej bramce dla prawników. Bramkę na dziewięć do zera zdobył sprytnym uderzeniem Przemysław Jarząbek. A dwucyfrowy worek otworzył w minucie trzynastej Michał Różycki i prawnicy prowadzili już dziesięć do zera. Gola numer jedenaście zdobył Winicjusz Wuwer. A wynik spotkania na dwanaście do zera dla prawników i chyba tak naprawdę najniższy wymiar kary ustalił również Winicjusz Wuwer. Grupę wygrywają zatem prawnicy Wodzisław Śląski, wyprzedzając Obi Tychy, Flagową Krainę, a także Obi Czeladź.